A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I.
Witajcie kochani ponownie na moim kanale. Wracam do Was z kolejną serią makijaży na święta. Dzisiaj właśnie kolejna propozycja ode mnie, takiego lżejszego makijażu, powiedziałabym francuskiego. Bardzo fajnego dla osób, które jednak lubią kolor, ale nie za dużo. Dzisiaj będziemy bawić się na kilku produktach. Pierwszy z nich to będzie paletka Siennas Pro Fusion, na której będę wykonywała cały ten makijaż. Bardzo fajna, kolory ciepłe. Do tego będę używała produktów Smashbox, Malu Wilz, Douglas Collection, Eveline, Bperfect, także bardzo dużo przed Wami. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten film. Dajcie znać w komentarzu, co o nim myślicie. Może macie jakieś propozycje, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie i oczywiście zapraszam do obserwacji mojego kanału. Życzę miłego oglądania. Jak zwykle zaczynamy od oka. Ja dzisiaj będę używała dwóch korektorów z marki Malu Wilz i to jest Long Lasting Concealer trójka i szóstka. Na oko nałożę trójkę, żeby wyrównać koloryt bazy, ponieważ dzisiaj jako bazę będę używała bazy Douglasa, też jednej z moich ulubionych, a, ale ona niestety nie ma krycia, więc e, jest bardzo dobrą bazą pod cienie. E, jak do niej przejdę, to Wam zaraz coś powiem o niej jeszcze. Ale ona nie ma krycia, dlatego trzeba najpierw wyrównać koloryt powieki e, korektorem właśnie. I to może być absolutnie Wasz dowolny korektor e, zastygający. Ok, teraz przechodzimy właśnie do bazy. Baza, jaką będę dzisiaj nakładać pod cienie, to jest Douglas Long Lasting Eyeshadow Primer. I co chciałam powiedzieć o tym primerze. E, wiele lat temu, znaczy wiele, trzy lata temu bodajże, ale mogę się mylić, byłam w Douglasie, robiłam różne zakupy i szukałam, że byłam akurat na dziale Douglas Collection, tam dużo rzeczy zresztą kupuję od nich. No i zauważyłam różnego bazy, tam chyba z cztery różne bazy mieli pod cienie. No i oczywiście pytam pani, co pani poleca. Ona powiedziała, że absolutnie ze wszystkich ich, ich bazy ta jest najlepsza, ponieważ to jest um, zamiennik Urban Decay Naked. Jest tak świetna i wizażystki ją kupują, wszyscy są zadowoleni. Ja mówię tak, za piętnaście złotych, e, czy tam za dziewiętnaście, przepraszam, bo ją kupuję teraz w promocji, natomiast generalnie jak ją kupowałam, to ona kosztowała chyba dziewiętnaście. Ja mówię tak, e, e, No ale dobra, dziewiętnaście to tak nie majątek, kupiłam. E, wiecie, Urban Decay Naked kosztuje chyba sto dziewięć, sto siedem. Jakoś tak w Sephorze. I słuchajcie, absolutnie się z nią zgadzam. Jest to, ja mam Urban Decay Naked i to jest jej zamiennik, e, ma identyczną formułę, identyczne działanie, jest po prostu super. Polecam Wam po prostu. E, bazę aplikuję palcem, więc e, nakładam jej nie za dużo. Taki, taką groszek, jak to nazywam. I wklepuję palcem na całą szerokość powieki, aż pod samą brew, ponieważ tam też będę aplikowała cienie, a więc wszędzie tam, gdzie idą cienie, idzie też i baza. Ok. Ona już zasycha, już staje się lepka. E, można ją przypudrować, jeżeli ktoś nie umie, nie lubi pracować na bazach mokrych, jak najbardziej można przypudrować. Ok, jedziemy z koksem. Posłuchajcie, ja dzisiaj chciałabym zrobić taką wersję makijażu świątecznego, moją, moją drugą propozycję, lżejszą i na pewno prostszą w wykonaniu, bo będzie taki bardziej francuski styl z, zobaczycie, jakimi fajnymi ustami. Ja dzisiaj będę pracowała na mojej paletce, mam już ją trzy lata, Profusion Siennas. Uwielbiam tą paletę, to jest paleta ciepła, ciepłych kolorów em, jesiennych, no po prostu cudowna, e, świetna pigmentacja i na niej będę dzisiaj pracować. E, makijaż zrobię na przyspieszeniu, więc zobaczycie sobie dokładnie, em, jak będę chciała się coś dopowiedzieć, to do Was wrócę. Witajcie blisko. Będę teraz robiła e, kreskę eyelinera e, cieniem, bordowym w dodatku. Dlatego nałożę sobie na oko Kobo Glitter Fixer w formie takiej kreski eyelinera i na niego będę aplikowała e, cień po prostu. E, pędzelek cienki e, Hulu P czterdzieści cztery, ulubiony do, do robienia kresek eyelinera eyelinerem e, żelowym. I po prostu ten glitter primer aplikuję tak, jakbym miała, e, słuchajcie, e, robić kreskę eyelinera.
Następnie przechodzę do bordowego cienia z paletki um, Siennas, to jest kolor Bite. To jest piękny burgundowy kolor. Kreska gotowa, przyszedł czas rozświetlić łuk um, brwiowy i tutaj użyję cienia Inglota z najnowszej kolekcji Cream i będę go aplikowała tuż nad brwiami, rozświetlając ten makijaż i pięknie kończąc makijaż przy brwiach. Kochani, przyszedł czas na twarz. Teraz zrobimy sobie makijaż cery, a do oka wrócimy za chwilę. Na twarz mam nałożony już serum z Dermedica, więc tutaj nie będę aplikowała pielęgnacji. A teraz nakładam bazę Smashbox Photo Finish Smooth and Blur, ale nakładam ją tylko w te fragmenty skóry, które gdzieś tam mnie niepokoją, albo są tak jak właśnie ten nieprzyjaciel koło ust, którego trzeba jak najbardziej zmielić. <laughs> Pod tym względem, że on się goi, więc jeszcze jest troszkę wystający. No i żeby był mniej widoczny pod podkładem, to właśnie baza um, świetnie da radę. A uwierzcie mi, że nie ma lepszych baz niż bazy Smashbox. Musicie mieć tą bazę, to będą najlepiej wydane pieniądze w Waszym życiu. Na podkład dzisiaj na twarz użyję Elizabeth Arden Interview, podkład w odcieniu Soft Porcelain zero jeden i zmieszam go z Summer Glow Shimmer Fluid z Malu Wilza. To jest płynny rozświetlacz, który w połączeniu z podkładem będzie pięknie nabłyszczał skórę i zostawi ją taką soczystą. A ponieważ mi święta kojarzą się właśnie z błyskiem i dużą ilością bombek, wiecie, tego wszystkiego, co się błyszczy, dlatego właśnie zmieszam podkład i ten mm, rozświetlacz z Malu Wilza i taką formułę zaaplikuję na twarz. Pod oczy nałożę korektor Malu Wilza Long Lasting Concealer zero trzy. Jak widzicie, nie nakładałam tam podkładu, więc strefa pod okiem nie jest specjalnie obciążona.
Przyszedł czas na brwi. Tutaj zastosuję dzisiaj wyjątkowo kredkę z Reversa w odcieniu Soft Brown. Dzisiaj znów użyję miksu różnych pudrów e, i to będzie puder rozświetlający z Paese oraz Peach Perfect Matte My Day z Eveline'u. Zanim na całość nałożę puder rozświetlający, czyli miks tych obu, e, zrobię sobie lekki baking pod okiem, właśnie wykorzystując ten e, puder od Eveline'u. Zanim przypudruję, to jeszcze sprawdzę, czy pod okiem mi się nic nie zebrało, bo czasem lubi. I właśnie baking, czyli puszek maczam w pudrze i wtłaczam skórę pod okiem. Lubię ten puder, ponieważ on daje taką gładkość pod okiem i utrwala mi korektor na bardzo wiele godzin. Ok, do reszty pudru, który mi został, dosypuję puder rozświetlający z Paese. Przyszedł czas na konturowanie twarzy. Tutaj oczywiście użyję ulubionej paletki Douglas Collection My Contour Palette. I zacznę konturować najpierw policzki, a potem będę szła ku górze. Ponieważ mam dość wysokie czoło, w wcześniejszych filmikach już Wam o tym mówiłam. I u mnie e, no, czoło też trzeba mocniej przypudrować. Bronzerem oczywiście. I jeśli chodzi o to konturowanie, to oczywiście te z Was, które mają idealne czoło, <laughs> absolutnie tego robić nie muszą. Ja po prostu mam je dość wysokie. No i w ten sposób sobie wyrównuję proporcje po prostu. Nie zapominamy o wykonturowaniu noska.
Nosek wykonturowany, teraz, teraz rozświetlacze. E, I oczywiście użyję dzisiaj nowości, e, bo będzie Sub Zero z Bperfectu przy współpracy, przy współpracy z MMMMitchel. Bardzo fajny artysta makijażu, ponieważ jest on również artystą makijażu um, Jeffree Star. Stąd właśnie go znam, więc jak zobaczyłam paletkę, e, bardzo się ucieszyłam, a chciałam ją zakupić, a marka Bperfect przysłała mi w paczce P R-owej razem z paletą e, Carnival. O, z tą paletą dostałam od nich, e, więc bardzo się cieszę, bo właśnie miałam zamiar ją kupić. I tutaj w tej palecie użyję złotych rozświetlaczy. Ona też, ta, te rozświetlacze mają też e, mokre wykończenie. E, oczywiście można e, uzyskać delikatne, ale no mają mocno odbijające drobinki, e, przez co ten, e, jak widzicie, rozświetlacz jest dość mocny. Nawet mała jego ilość e, no będzie powodowało takie lustrzane odbicie, tak? No bo on tak jest skonstruowany, taką ma, tak ma być. Oczywiście damy na nosek, na bródkę i na łuk Kupidyna. Czas wykończyć dolną powiekę. Wykończyć. Ok. Na dolną powiekę natomiast pójdziemy bardziej klasycznie, ponieważ mamy piękny kolor na górze i nie chcę tego koloru przyćmić, więc tu nie, absolutnie nie będziemy się bawić już w żaden kolor, spokojnie, intensywny w sensie. Będziemy raczej iść w nudy. I mam piękny kolor z Inglota numer sto pięćdziesiąt siedem. E, to jest taka miedź metaliczna. Bardzo fajny kolor i jego nałożę od zewnętrznego kącika do połowy, tylko Was przybliżę. Witajcie bliżej. Nakładam od zewnętrznego kącika do połowy dolnej powieki. A w wewnętrznym kąciku mam, powiem Wam, że mam ogromne, ogromną ochotę użyć tego brokatu. To jest też Bperfect Cosmetics. On by tu pięknie pasował i jeszcze nam świątecznie uzupełnił ten makijaż. On tak błyszczy, słuchajcie. Ale nie wiem, czy to już nie będzie za dużo grzybków w barszczu, dlatego chyba się powstrzymam i w wewnętrznym kąciku po prostu nałożę to, co mam na całej powiece górnej, czyli odcień Dizzy, taki Rose Gold z palety Siennas. On mam go na górnej powiece, więc ładnie mi się wpisze w wewnętrznym kąciku.
Kochani, czas na wytuszowanie rzęs, przykleję i już. Kochani, czas na wytuszowanie rzęs, przykleję i już do Was wracam. Tak, wiem, nie mam przyklejonych rzęs, ale powiem Wam, że wytuszowałam i stwierdziłam, że tak fajnie, naturalnie wyglądają te rzęsy, że chyba nie będę przyklejać sztucznych. I ten tusz coraz bardziej mnie zaskakuje, to jest Royal Volume z Eveline'u. Bardzo lubię ten tusz, daje bardzo fajne, naturalne wykończenie i dwukrotnie pogrubia moje rzęsy, więc to jest super efekt. Oddalam Was i robimy, wykończamy sobie makijaż. Pomyślałam sobie, że na sam koniec dodam jeszcze trochę różu. E, znaczy ja różu jako takiego nie używam, to już wiecie, ale no z powrotem wracam do palety Eveline Blush Sensation, do tego złotego, do tego różu, który mm, błyszczy się jak złoto. E, I jeszcze troszkę go tutaj dodam, ponieważ też dzisiaj mam odcienie złota, więc on będzie bardzo fajnie tu pasował. No i doda tego właśnie efektu jeszcze błysku. Bardzo lubię ten odcień um, tego rozświetlacza. Ro, rozświetlacza róża, bo to jest róż, róż, właściwie róż. Ok, posłuchajcie, i teraz e, usta. Dzisiaj na ustach będę miała trzy produkty. E, znowu się powtórzę w tym filmiku. Będę używała pomadki Bell mm, Velvet Story zero cztery, e, błyszczyka Editt Cosmetics numer, pojęcia nie wiem jaki, bo nie ma etykiety. E, I, i um, konturówkę Lip Matic Pierre Rene zero trzy. Także przybliżam Was do ust ponownie i malujemy czerwone usta. Witajcie bliżej. Zaczynamy od konturówki.
I witajcie kochani w podsumowaniu. E, ciężko będzie mi podsumować ten film, ponieważ e, każdy kosmetyk dzisiaj użyty e, bardzo mi się podobał. E, właściwie chyba tylko jeden chciałabym wyróżnić, to ten błyszczyk i to już jest drugi błyszczyk, jaki używam w tych filmikach marki Editt. E, te błyszczyki są naprawdę bardzo fajne. E, Taka niszowa marka, ponieważ niedostępna w żadnej drogerii. E, mam nadzieję, że już niedługo uda mi się sprowadzić te błyszczyki do mojego sklepu e, internetowego. Adres tego sklepu zobaczycie tutaj na dole. Zapraszam Was serdecznie. Ale wracając do filmu, posłuchajcie, okres świąteczny to jest taki czas, kiedy mamy chwilę, aby zwolnić, aby spędzić ją z rodziną, zrelaksować się. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci się zrelaksować, że oglądasz go być może z jakimś kubkiem ciepłej kawy albo grzańca i że wrócisz tu ponownie, wrócisz na mój kanał. Jeśli ten film Ci się podobał, nie zapomnij um, go polubić i oczywiście wcisnąć dzwoneczka. Zapraszam Cię do obserwacji mojego konta tutaj na YouTubie, jak również na Instagramie. Dziękuję, że byłeś ze mną.